W naszej redakcji były już odkurzacze, które automatycznie opróżniały zbiorniki, tworzyły mapy trzy D pomieszczeń, automatycznie nawet czyściły mopa, ale nie było jeszcze takiego, który by sterylizował podłogę przy pomocy promieni U V. Tym bardziej interesuje mnie więc dzisiejszy bohater testu, to znaczy robojet X-Level w wersji czarnej. Jeżeli Was też, to zapraszam do materiału. Na początek muszę podkreślić to, że robojet X-Level w wersji czarnej jest naprawdę sensownie wyceniony. Znaczy, ostatnio w redakcji testowaliśmy głównie takie molochy. trzy tysiące, cztery tysiące, nawet ponad pięć tysięcy złotych to nie oszukujmy się, jest naprawdę dużo po prostu za kolejne A G D w domu. Tym ciekawiej, że robojet jest po prostu znacznie od tych sprzętów tańszy. Recenzowany model Robojeta dostaniecie w znacznie niższej cenie, a na pierwszy rzut oka ma to co najważniejsze, a nawet więcej. Na przykład wspomnianą lampę U V, która posłuży mu do sterylizacji podłóg. No dobra, ale first things first, jak mówią Anglicy, to znaczy to co najważniejsze najpierw, jak wykonany jest ten robojet. Od razu mówię, że dość solidnie. Wydaje mi się, że spokojnie wytrzyma jakiekolwiek uderzenie. Jeżeli macie na przykład jakiegoś większego psa, który lubi atakować takie odkurzacze, to nic nie powinno się stać Robojetowi w zderzeniu z nim. Jest wykonany głównie z tworzywa, za to bardzo solidnego. Mierzy nawet z wieżyczką poniżej dziesięciu centymetrów, więc bez problemu powinien zmieścić się pod większością nowoczesnych sof na nóżkach lub szaf. Podjedzie też nawet pod dwucentymetrowe wzniesienia, więc wszelkie progi są mu po prostu niestraszne. Producent zachwala również możliwość sprzątania nawet czarnych powierzchni, więc miłośnicy czarnego marmuru albo czarnych paneli nie muszą się niczego obawiać. A, bo wspomniałem o wieżyczce, no to już mówię. Na górze znajduje się główny sposób rozpoznawania otoczenia przez robota, to znaczy sensor LiDAR, a właściwie technologia Laser trzysta sześćdziesiąt Pro, no ale to w praktyce LiDAR, czyli rozpoznawanie otoczenia przy pomocy systemu laserów i czujników mierzących czas odbicia od różnych powierzchni oraz zmianę właściwości takiego odbitego światła. Ma to taką zaletę, że dzięki temu robot natychmiastowo w trakcie pracy i bardzo precyzyjnie mapuje otoczenie. W zestawie z odkurzaczem automatycznym dostaniecie również sporo różnych akcesoriów. Najważniejsze są trzy: szczotka do podłóg twardych, moduł mopujący i pilot zdalnego sterowania. Warto przy tym pamiętać, że do pilota producent nie dorzuca baterii, ale też dokupienie baterii to raczej żaden problem. Z drugiej strony miło, że moduł mopujący wyposażono w dwa wymienne mopy, które zresztą można bez problemu umyć pod bieżącą wodą po pracy lub wyprać. W pudełku znajdziecie również dodatkowy filtr HEPA. Tak, ten zgodny ze standardami. Zatrzyma do dziewięćdziesięciu dziewięciu i dziewięćdziesięciu pięciu setnych procenta cząsteczek o wielkości trzech dziesiątych mikrona. Są też aż cztery szczotki boczne, szczotka do usuwania włosia, No i oczywiście stacja zasilająca. Dodawane akcesoria oceniam na plus, zwłaszcza te dodatkowe szczotki boczne, których obecność nie jest aż tak oczywista w tym przedziale cenowym. Zwykle są po prostu dwie, a nie dodatkowe zapasowe jeszcze dwie. No dobra, ale największą ciekawostką tego robota automatycznego jest wspomniana już kilkakrotnie lampa U V. Tak, na spodzie znajduje się szereg lamp ultrafioletowych. W założeniu mają wybijać podczas pracy wszelkie zarazki. U V o odpowiedniej długości fali po prostu sterylizuje powierzchnię, zabijając bakterie. Jeżeli boicie się, że U V może być niebezpieczne dla człowieka, no to już spieszę z odpowiedzią, to nie jest. Producent doskonale o tym wie, że promieniowanie ultrafioletowe nie powinno padać bezpośrednio na skórę, więc jeżeli spróbujecie podnieść takie urządzenie albo dajmy na to przewrócić na, zakładam, że plecy, to automatycznie to podświetlenie się po prostu wyłączy. U V włączycie wprost z aplikacji, dołączając go do standardowego trybu pracy. Możecie też skorzystać z niego w trybie sterylizacji, w którym robot skupi się na danym obszarze, zabijając obecne na nim bakterie i roztocza. Jak do każdego nowoczesnego robota automatycznego, tak i tutaj producent po prostu dorzuca oprogramowanie na telefon. Robojet X-Level bez problemu ściągnąłem ze sklepu Google Play, a także sparowałem wprost z odkurzaczem. Interfejs tej aplikacji jest prawie w pełni spolszczony, nieliczne komunikaty pojawiają się w języku angielskim, a na dodatek dość prosty i przejrzysty. Z drugiej strony nierzadko zdarzało się, że oprogramowanie po prostu się zacinało. Zwłaszcza wtedy, gdy podałem zbyt dużo poleceń robotowi w krótkim czasie lub przyciskałem nieodpowiednią sekwencję funkcji. Ale to jest po prostu mały pikuś. Jest tutaj za to wiele różnych dodatków, które są przydatne po prostu w takiej aplikacji, jak na przykład diagnozowanie poszczególnych elementów urządzenia. Jest też sterowanie ręczne oraz tworzenie harmonogramów. A, ale niestety to ostatnie akurat pozbawiono możliwości wybierania konkretnego trybu pracy na poszczególne dni. Trochę szkoda. Kiepsko również rozwiązano sprzątanie punktowe. Jasne, jest taka opcja, ale nie da się wybranego punktu jakkolwiek skalować, przez co robot zawsze niepotrzebnie sprząta zbyt dużą powierzchnię. A ze względu na obecność wieżyczki LIDAR teoretycznie taki robot powinien być w stanie precyzyjnie posprzątać w zasadzie każdy rozmiar, każdą płaszczyznę wyznaczoną mu przez użytkownika. Przy tym pamiętajmy o możliwości ustawienia stref. To mniej wygodna opcja, ale dzięki nim jak najbardziej macie możliwość wysprzątania jeszcze mniejszego kawałka podłogi. Na zakończenie testy takie praktyczne. Zawsze w redakcji po prostu sprawdzamy mniej więcej w podobnych warunkach to, jak radzą sobie poszczególne roboty w takich naszych standardowych testach. No i jest tam po prostu sprzątanie podłóg twardych, sprzątanie dywanów. Jeżeli robot ma możliwość pracy combo, to znaczy również na mokro, a ten ma, to także mopowanie podłogi, no i chociażby dajmy na to hałas lub rozpoznawanie przeszkód.
Najważniejsza jest kwestia odkurzania i tutaj nie było większego zaskoczenia. Producent chwali się trzema tysiącami paskali ciśnienia wytwarzanego przez robota i faktycznie sprzęt na twardej podłodze zasysa to, co trzeba, zwłaszcza przy najwyższym z trzech trybów. Zarówno małe, jak i większe cząstki zbiera bez problemu. Chociaż czasami rozrzuca je na boki przez dołączane szczotki boczne. Za to właśnie dzięki nim nie ma większego problemu z kurzem czy chrupkami, które utknęły przy krawędziach ścian. Można więc śmiało powiedzieć, że robot zbierze tak naprawdę wszystko. No chyba że mowa o dywanach, bo to niestety raczej nie jest robot sprzątający do takich typowych dywanów. Nawet pomimo tego, że zwiększa automatycznie siłę ssania podczas przejazdu. Przy standardowym dywanie o niskim włosiu miał problemy ze zbieraniem zarówno mniejszych, jak i większych brudów. Potrzebuje więc więcej przejazdów, aby zassać okruchy jedzenia. Warto pamiętać przy tym o tym, że aplikacja daje możliwość podwójnego sprzątania, dzięki czemu odkurzacz lepiej posprząta dywany. Jednak z wykładzinami powinien już być mniejszy problem, bo one nie mają po prostu włosia jakiegokolwiek. Z kolei mopowanie wypada naprawdę nieźle. W aplikacji wybierzecie, w jaki sposób ma pracować odkurzacz robojet X-Level. Polecam dokładniejszą jodełkę. W moim teście zaschniętych plam po herbacie robotowi faktycznie udało się doczyścić kafelki. Nie ogarnął wszystkiego za jednym przejazdem, ale powiedzmy sobie szczerze, zaschnięta plama po herbacie to jest dosyć trudny przeciwnik dla jakiegokolwiek robota, a poza tym i tak w takich newralgicznych miejscach jak na przykład kuchnia zazwyczaj zalecałbym dwa przejazdy. Jest jeszcze kwestia hałasu, która jest o tyle interesująca, że na pierwszy rzut ucha nie umiałem za bardzo odróżnić pomiędzy sobą poszczególnych trybów pracy urządzenia. Jak się szybko okazało, to nie tylko iluzja akustyczna. Redakcyjny decybelomierz również wskazywał podczas pracy odkurzacza w warunkach testowych około trzydziestu dwóch i pół decybela podobne odczyty. W każdym trybie głośność sięgała nawet siedemdziesięciu siedmiu decybeli, natomiast to zależało od tego, jak blisko decybelomierza był sprzęt. Przez większość testów głośność oscylowała pomiędzy sześćdziesięcioma ośmioma a siedemdziesięcioma decybelami. W praktyce odkurzacz jest słyszalny, ale nieuciążliwy. Na zakończenie kwestia przeszkód. No i robojet X-Level radził sobie świetnie z wymijaniem takich typowych rzeczy, to znaczy na przykład mebli, krzeseł, stolików nocnych czy łóżek. Nie będzie obijał się po prostu ani o meble, ani o ściany. Za to pojawiły się problemy z małymi obiektami, które po prostu rozjeżdżał, ale nic w tym dziwnego, bo model wyposażono w lidara oraz czujniki, a nie pełnoprawną kamerę przednią, przez to po prostu nie rozpoznaje takich małych obiektów, które znajdowałyby się przed nim. No i tutaj werdykt i rozwiązanie jest proste. Jeżeli kupujecie ten model, to przyzwyczajcie się raczej do tego, aby podnosić skarpety z ziemi i różne małe rzeczy, a na pewno świetnie wysprząta podłogi. Podsumowując, robojet X-Level to model ze średniej półki cenowej, wyposażony w faktycznie działającą funkcję mopowania, przydatne dodatki i aplikacje, która potrzebuje odrobiny pracy, ale również jest funkcjonalna. Jego U V jest zdecydowanym wyróżnikiem na rynku, które potencjalnie może przełożyć się na wyższy poziom higieny w domu. Co wy w ogóle o tym sądzicie? Odezwijcie się poniżej w komentarzach, czekam na Was tam, a także na naszych socialach, na przykład na Facebooku, grupie testerzy wideotestów, na Instagramie, na TikToku. No i widzimy się również w kolejnych filmach. Dzięki za oglądanie, no i cześć!